Końcówkami.
I twój tatuś, jak na to patrzy, to on sobie myśli, że jakiego syna wychował, który robi coś takiego.
Nie ma, on nie ma starego.
Nie wiem, zapytaj, na, zapytaj córki, czy tam wnuczki, która do oktagonu wchodziła i na ciebie krzyczała.
No. No, może spytaj swojego tatusia, byłego policjanta z tą agencję detektywistyczną. Co sądzi, czy jest dumny ze swojego syna? Z tego, co on robi, jak traktuje ludzi? Twój, myślisz, że jesteś najmądrzejszy?
Wiesz co, jak, jak mówi... Jak mówi...
Że będziesz historiami opowiadał i że za to nie odpowiesz? Że ludzi szkalujesz, to się mylisz, koleżko.
Jak mówisz o moim ojcu, to akurat wysłał mi link do por- czeskiego porno i widziałem tam ciekawą panią.
No. No. No to bardzo ciekawe, to pokaż, pokaż,
Bardzo ciekawą.
Ale nie drzyjcie
pokaż wszystko, co masz, dawaj.
Tutaj mam pokazać?
Dowody konkretnie,
mordy!
Ej, słuchaj, ma,
jedziemy, jedziemy,
Dobra.
mamy, w, ma, mamy w środku...
jedziemy. Tatuś dumny jest synka, na pewno, powiem ci tak.
Ale...
Dlaczego jesteś taką piwową? A, chłopie, w życiu żadna dziewczyna ci nie chciała spojrzeć. Jedyne, co dostawałeś, to albo kosze, albo cię zdradzały.
Dobra, face to face, Natan, Paweł Jóźwiak, face to face,
Dlatego nienawidzę wszystkich kobiet.
Dawajcie face to face.
zapraszamy, chodźcie.
Tak, kurwa, wow, kurwa. Bierz go, bierz go! No tak. Podkołdernik tutaj zaatakuje. Proszę spojrzeć, nie wiadomo, czy dadzą radę ochroniarze utrzymać
Sobotę, synku. Sobotę.
Bliżej, bliżej panowie, bliżej, bliżej.
Pawła Jóźwiaka w trzech mogą sobie nie poradzić.
Ale spójrzcie sobie w oczy, spokojnie, ręce na dół.
Panowie, przytrzymajcie im ręce, przytrzymajcie im ręce, bliżej, bliżej, bliżej.
Zbliżcie swoje usta do siebie.
Zbliżcie się, spokojnie.
Zbliżcie swoje usta do siebie.
Zrobię, zrobię, nie będę się z nim bił, to poczekam do soboty.
Przybliżcie się ustami. A Polska chce to zobaczyć.
Dawaj, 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 uderz.
Zetknijcie się końcówkami ust.
Dobra. Słuchajcie, kupujcie pay-per-view Fame M M A.
Nie wiem dlaczego, ale dając mu buziaka, czułem permę. O co chodzi, ku...